Mhm.
Cześć trwający! Gustaw Trwam! Tematem numer 1 wczoraj i dzisiaj, 16 stycznia, zaznaczam, jest to, że w Warszawie jakiś sabotażysta rozkręca, rozpierdziela, robi jakieś dziury w rurach z ciepłem i ludzie nie mają ciepłego ogrzewania. Znaczy, no ogrzewanie jest ciepłe zazwyczaj. I ja wiem, kto jest winny. Trzaskowski. To jest winny Trzaskowski. Panie Trzaskowski, najpierw żeś pan rozwalił dwukrotnie rury z gównem. Teraz po całej Warszawie pan jeździsz i robisz dziury w rurach z ciepłem. Weź pan zacznij łatać te dziury, żeby ludzie mieli ciepło. Może wreszcie się od pana odczepią. Ale o co innego tu chodzi? Tematem numer 1 jest właśnie to, że ludzie nie mają ciepła. Przez dzień, czy tam ileś godzin, czy 2 dni. A co mają zrobić ludzie, którzy dostali mieszkania socjalne? Takie moje pytanie. Którzy nie mają centralnego ogrzewania. Mają tylko jakieś tam piecyki, które dostali. Jakoś te mrozy, ten hawranek, o którym kiedyś mówiłem, i te mrozy nam przyniósł, oni muszą jakoś to przetrwać. Więc do wszystkich mieszkańców, ci, którzy marudzą, że jak to jest możliwe, żeby nie było ciepłej wody, ciepła i w ogóle, no jak to, jak żyć, panie premierze, jak żyć? Że tak przytoczę słowa jakiegoś klasyka tam poprzedniego. A kupcie sobie farelkę. Albo jakiś inny piecyk. Nie wiem, na naftę, na ropę, na gaz, cokolwiek. No, zabezpieczcie się. Trwajmy w ciepełku. Gustaw Trwam!